Dzień dobry. <coughs> W unboxingu telewizora, w którym można oglądać muzykę. Doczekaliście się wreszcie tego odcinka, ludzie. Okej. Okay. Skupmy się. Niego podłącza się kable, żeby w ogóle działał. Kable można zakupić wszędzie. Będziemy od teraz w unboxingach będziemy dawali jeszcze albo dziewięć dziesięć punktację na przykład. Może być pięć na dziesięć, jak w unboxing. Na kanale Unboxala. Sami powinniście chyba słyszeć muzykę, jak teraz nagrywam. Bardzo mi się podoba ten telewizor. Jest on marki Sharp. Ale nie mogę, nie da się zauważyć. Okej. Chyba to na dziś tyle. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarzu. Bardzo dziękuję, że wspierasz mój kanał.